Witajcie, droga comunidad, w przestrzeni, gdzie serca łączą się poprzez historię. Dziś zanurzymy się w opowieść, która porusza najgłębsze struny naszej wrażliwości, historię o poświęceniu, niesprawiedliwości i iskierce nadziei, która pojawia się w najmniej oczekiwanych momentach. Ileż razy oceniając innych, patrzymy tylko na powierzchnię, na chwilowe niedociągnięcia, ignorując góry lodowe zmagań ukrytych pod powierzchnią codzienności. Ileż razy sztywne reguły systemów zderzają się z życiem, z ludzkim sercem, miażdżąc tych, którzy próbują pogodzić niemożliwe? Ta historia opowie o matce, której odwaga została uznana za błąd, o dziecku, które mimowolnie stało się katalizatorem zmian, i o człowieku, którego oczy, choć przyzwyczajone do patrzenia na liczby i zyski, dostrzegły coś znacznie ważniejszego: człowieczeństwo. Przygotujcie się na podróż, która przypomni nam o sile empatii, o tym, że czasem największe dobro pochodzi od tych, od których najmniej się tego spodziewamy, i o tym, że prawdziwe przywództwo objawia się nie tylko w zarządzaniu firmą, ale przede wszystkim w zarządzaniu sercem. Usiądźcie wygodnie i pozwólcie się porwać tej poruszającej historii. Elaine zaciskała dłoń na małej, ciepłej rączce Mateo, czując pod palcami delikatne, choć trochę spocone opuszki. Sześcioletni Mateo szedł tuż przy jej nodze, z głową pochyloną, wpatrzony w swoje znoszone tenisówki, jakby próbował zliczyć każdy kamyk na chodniku prowadzącym do wysokiego, lśniącego budynku biurowca. Dla niego świat na zewnątrz był często zbyt głośny, zbyt szybki, zbyt nieprzewidywalny. Jego ciche usposobienie i skłonność do lęków, potęgowana przez nawracającą astmę, sprawiały, że był dzieckiem wymagającym nieustannej uwagi. Dziś, z powodu nagłego ataku w nocy i konieczności wizyty u lekarza wczesnym rankiem, a także awarii ogrzewania w przedszkolu, Elaine znalazła się w sytuacji bez wyjścia. Opiekunka, która zazwyczaj pomagała w takich kryzysowych momentach, była sama chora. Rodzina? Daleko. Przyjaciele? Większość pracowała na pełen etat, tak jak ona. Elaine była samotną matką. Ojciec Mateo zniknął z ich życia, zanim chłopiec skończył 2 lata, zostawiając po sobie jedynie pustkę i długi, które Elaine stopniowo spłacała. Jej praca jako asystentki administracyjnej w dużej firmie importowo-eksportowej World Trade Solutions była dla niej nie tylko źródłem utrzymania, ale też oazą stabilności w chaosie ich codzienności. Była pracowita, punktualna i oddana swoim obowiązkom. Zawsze starała się być wzorową pracownicą, bo wiedziała, że jej posada zależy od tego. Nie mogła sobie pozwolić na wpadki. Szczególnie teraz, gdy w pracy panowała sztywna atmosfera i skrupulatnie przestrzegano regulaminu. Regulaminu, który jasno mówił: żadnych dzieci w biurze.
Elaine znała ten punkt na pamięć. Przeczytała go pierwszego dnia pracy i od tamtej pory żyła w ciągłym strachu, że nagły przypadek zmusi ją do jego złamania. Ten dzień właśnie nadszedł. Ostatniej nocy Mateo miał silny atak kaszlu, duszności. Spędziły kilka godzin w pogotowiu. Diagnoza: zaostrzenie astmy. Zalecenie: pozostać w domu, unikać stresu, stała opieka. Ale Elaine miała pilny projekt do ukończenia, raport, który musiał trafić na biurko jej przełożonej, pani Carmen, do godziny 12. Od jego jakości zależało powodzenie ważnego kontraktu firmy. Nie mogła wziąć wolnego, nie mogła zadzwonić i powiedzieć, że nie przyjdzie. Musiała iść. Zabrała Mateo ze sobą. W windzie prowadzącej na 7. piętro, gdzie mieściło się jej biuro, Elaine pochyliła się do synka. Powiedziała mu cicho, tonem pełnym miłości i prośby: Mateuszku, kochanie, mam dzisiaj bardzo ważną pracę. Musisz być bardzo dzielny i bardzo cichutki, dobrze? Będziesz siedział tuż przy moim biurku, będziesz rysował. Nie możesz nikomu przeszkadzać. Dasz radę? Mateo pokiwał głową, jego duże brązowe oczy, tak podobne do oczu ojca, wpatrzone w matkę. Wydawał się rozumieć wagę chwili. W jego spojrzeniu czaił się strach, ale też determinacja, by nie zawieść mamy. Elaine weszła do biura, serce bijące jej jak oszalałe. Próbowała iść pewnym krokiem, ale czuła na sobie spojrzenia. Kilku współpracowników rzuciło jej zdziwione spojrzenia, niektórzy uśmiechnęli się ze współczuciem, widząc małego chłopca w jej towarzystwie. Elaine skierowała się prosto do swojego biurka w otwartej przestrzeni, tuż przy oknie. Rozstawiła przenośny perełan, który trzymała na wszelki wypadek, używała go, gdy potrzebowała skupienia, stworzyła mały kącik dla Mateo. Wyjęła mu kredki, blok rysunkowy, kilka ulubionych książek. Siedź tutaj, cichutko. Mama musi pracować, szepnęła, kładąc mu delikatnie dłoń na włosach. Mateo skinął głową i zajął się rysowaniem. Elaine włączyła komputer, starając się wyglądać na całkowicie pochłoniętą pracą. Pracowała gorączkowo, próbując nadrobić czas stracony na wizytę u lekarza i dojazd. Liczby tańczyły jej przed oczami. Każdy dźwięk, każdy krok kogoś przechodzącego obok jej biurka wywoływał u niej skurcz żołądka. Co chwilę zerkała na Mateo, który ku jej uldze zdawał się być pogrążony w świecie swoich rysunków. Rysował smoki, rycerzy i wielkie, kolorowe domy. Czas mijał. Elaine czuła, że idzie jej dobrze, że uda jej się skończyć raport na czas. Napięcie powoli opadało. Niestety, cisza nie trwała wiecznie. Pani Carmen, kobieta o ostrych rysach twarzy i jeszcze ostrzejszym tonie głosu, pojawiła się nagle przy jej biurku. Pani Carmen była ich bezpośrednią przełożoną i uosobieniem służbisty.
W firmie krążyły opowieści o jej bezwzględności w egzekwowaniu zasad, nawet tych najdrobniejszych. Nikt nie chciał jej podpaść. Teraz stała nad Eleną, z rękami skrzyżowanymi na piersi, a jej wzrok spoczął najpierw na Mateo, a potem na Elenie. W jej oczach malowała się niechęć, wręcz odraza. Pani Eleno rzuciła ostrym, niskim głosem, który przykuł uwagę kilku osób siedzących w pobliżu. Elaine poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Podniosła wzrok na panią Carmen, serce znów zaczęło jej bić jak młotem. Tak, pani kierownik. Odpowiedziała cicho, starając się, by jej głos nie drżał. Czy mogłaby pani wyjaśnić, co robi tutaj to dziecko? Zapytała pani Carmen, nawet nie siląc się na uprzejmość. Wskazała na Mateo, który podniósł głowę z bloku i wpatrywał się w panią Carmen, jego oczy były szeroko otwarte z niepokoju. Elaine poczuła, jak gardło jej się zaciska. Wiedziała, że to koniec. Ale musiała spróbować. Pani kierownik, przepraszam bardzo. Wiem, że to niezgodne z regulaminem, ale to była sytuacja awaryjna. Mateo jest chory, miał w nocy atak astmy, musieliśmy rano jechać do lekarza, a przedszkole ma awarię. Nie miałam go z kim zostawić. A musiałam dzisiaj bezwzględnie przyjść i dokończyć raport, wyjaśniała pospiesznie, mając nadzieję, że prośba w jej głosie poruszy jakąś strunę w sercu pani Carmen. Pani Carmen słuchała z kamienną twarzą. Gdy Elaine skończyła, tylko pokiwała głową, a na jej ustach pojawił się cień, który mógł uchodzić za uśmiech, ale w rzeczywistości był grymasem pogardy. Sytuacja awaryjna, pani Eleno? Rozumiem. Ale regulamin firmy jest jasny. Obowiązuje wszystkich. Nie możemy tolerować wyjątku od zasady, bo co byłoby, gdyby każdy zaczął przyprowadzać swoje dzieci? Biuro zamieniłoby się w plac zabaw, jej głos był zimny i pozbawiony emocji. Elaine czuła, że jej wyjaśnienia odbijają się od niej jak od muru. Ale pani kierownik, to tylko na dzisiaj. Obiecuję, że to się więcej nie powtórzy. Raport jest prawie gotowy, skończę go, błagała Elaine, wskazując na ekran komputera. Pani Carmen jednak jej przerwała. Nie, pani Eleno. Została pani przyłapana na rażącym naruszeniu regulaminu. To poważne uchybienie. Obowiązuje zerowa tolerancja dla takich wykroczeń, Elaine patrzyła na nią z niedowierzaniem. Zerowa tolerancja? Za przyprowadzenie cichego, chorego dziecka na kilka godzin? Obawiam się, że musimy podjąć odpowiednie kroki, kontynuowała pani Carmen, jej głos stał się jeszcze bardziej formalny.
Na mocy punktu 4 rozdziału 3 regulaminu pracowniczego, który mówi o zasadach zachowania na terenie firmy i dostępie osób trzecich, pani zatrudnienie zostaje niniejszym zakończone ze skutkiem natychmiastowym. Elaine poczuła, jak świat pod nią się zapada. Zakończone? Ze skutkiem natychmiastowym? Za to? Co proszę? Wyszeptała, jej głos był zaledwie szeptem. Mateo podniósł głowę, zaniepokojony tonem głosu matki. Została pani zwolniona, pani Eleno. Proszę spakować swoje rzeczy i opuścić teren firmy jeszcze dzisiaj. Przepustkę proszę zostawić w dziale kadr. Pański syn oczywiście musi opuścić budynek wraz z panią. Pani Carmen odwróciła się na pięcie, nie dając Elenie szansy na dalszą rozmowę. Odeszła, zostawiając Elenę samą z jej zniszczonym światem. Elaine siedziała przy biurku, patrząc na ekran komputera, na którego tle migotał prawie ukończony raport. Czuła, jak łzy napływają jej do oczu, ale starała się je powstrzymać. Nie chciała, żeby Mateo widział, jak płacze. Spojrzała na niego. Siedział cichutko, wpatrując się w nią swoimi wielkimi oczami. Czuł, że stało się coś złego. Mamo? Zapytał cicho. Dlaczego ta pani była zła? Elaine pochyliła się, objęła go ramieniem i przytuliła do siebie. Nic, kochanie, skłamała. Po prostu musimy dzisiaj iść wcześniej do domu. Pakowanie swoich rzeczy zajęło jej niewiele czasu. Całe jej życie w tej firmie mieściło się w jednym małym kartonie, kilka zdjęć Mateo, ulubiony kubek na kawę, notatki, długopisy. Każdy ruch był mechaniczny. Czuła się oszołomiona, pusta w środku. Jak mogło się to stać? Jak jedna decyzja, podjęta z miłości i w desperacji, mogła zniszczyć jej stabilność, jej bezpieczeństwo? Z czym wróci do domu? Jak powie Mateo, że nie ma już pracy, że przyszłość, którą tak ciężko budowała, rozsypała się w pył? Wychodziła z biura, trzymając Mateo za rękę i niosąc karton. Czuła na sobie spojrzenia współpracowników. Niektórzy odwracali wzrok, inni patrzyli ze współczuciem, ale nikt nic nie mówił. Zasady pani Carmen obowiązywały. Nie mogła ich winić. Każdy bał się o swoje miejsce. Weszła do windy, a gdy drzwi się zamknęły, pozwoliła łzom płynąć swobodnie. Nie mogła dłużej udawać. Mateo spojrzał na nią, a potem zrobił coś, co zawsze ją wzruszało. Małą rączką otarł jej łzę z policzka. Nie płacz, mamusiu, szepnął. Mateo tu jest, jego proste słowa były dla niej jedyną pociechą w tamtej chwili. Wyszły z budynku w zimny, popołudniowy wiatr. Świat na zewnątrz zdawał się być taki sam, ale dla Elini wszystko się zmieniło.
Czuła się zagubiona, zraniona i wściekła. Wściekła na panią Carmen, na sztywny system, na los, który po raz kolejny postawił ją w sytuacji bez wyjścia. Szły w milczeniu przez kilka przecznic, każda sekunda zdawała się trwać wieczność. Co teraz? Jak znaleźć pracę tak szybko? Jak zapłacić rachunki? Jak zadbać o Mateo? Strach ścisnął ją za serce. Elaine spędziła resztę dnia, próbując pozbierać myśli, podczas gdy Mateo rysował cicho w kącie ich małego mieszkania. Wieczorem, gdy układała go do snu, obiecała mu, że wszystko będzie dobrze, choć sama w to nie wierzyła. Leżała potem długo w łóżku, wpatrując się w ciemność, myśląc o tym, co ją czeka. Czy nikt nie widział jej wysiłku? Jej poświęcenia? Czy jedna ludzka pomyłka, wynikająca z desperacji, przekreślała wszystko? Zasnęła wyczerpana, z uczuciem beznadziei w sercu. Tymczasem, wysoko w eleganckim gabinecie na ostatnim piętrze budynku World Trade Solutions, pan Piotr, prezes i właściciel firmy, patrzył na ekran monitora. Pan Piotr był człowiekiem rzadko widywanym na niższych piętrach. Jego życie toczyło się na strategicznym, globalnym poziomie. Zazwyczaj zajmował się fuzjami, przejęciami, otwieraniem nowych rynków. Sprawy administracyjne na siódmym piętrze były mu obce, powierzone zarządowi i menadżerom. Dziś jednak zdarzył się zbieg okoliczności. Firma niedawno zainstalowała nowy, zaawansowany system monitoringu. Pan Piotr, z natury dociekliwy, postanowił osobiście sprawdzić, jak działa, przeglądając losowo wybrane nagrania z różnych części biura. W ten sposób natrafił na nagranie z siódmego piętra, z okolic biurka Elini. Zobaczył, jak młoda kobieta wchodzi do biura z małym chłopcem. Zauważył jej zdenerwowanie, jej pośpiech, sposób, w jaki starała się ukryć obecność dziecka. Widział, jak chłopiec siedzi cichutko, rysując. Widział też, jak podeszła pani Carmen, z jaką miną rozmawiała z Eleną. Pan Piotr nie słyszał dźwięku, ale widział gesty, mimikę twarzy. Widział, jak Elaine błędnie, jak jej ramiona opadają, jak Mateo patrzy na matkę z niepokojem. Widział, jak Elaine pakuje swoje rzeczy, jak wychodzi z kartonem i dzieckiem, z twarzą ukrytą w dłoniach, gdy drzwi windy się zamknęły. Nagranie trwało krótko, może 15 minut. Ale w tych kilkunastu minutach pan Piotr zobaczył całą historię matki w potrzebie i bezdusznego systemu. Coś w środku pana Piotra poruszyło się. Był człowiekiem sukcesu, twardym negocjatorem, ale nie był pozbawiony ludzkich uczuć. Sam miał dzieci, teraz już dorosłe. Pamiętał, jak trudne bywało godzenie pracy z obowiązkami rodzicielskimi. Widok matki wyrzuconej na bruk w tak ewidentnie trudnej sytuacji uderzył go. Poczuł gniew. Gniew na sztywność, brak empatii, na to, że jego firma, która powinna być miejscem wspierającym swoich pracowników, działa jak bezduszna machina.
Co to ma znaczyć? Pomyślał, patrząc na wciąż wyświetlane nagranie. Zobaczył panią Carmen wracającą na swoje miejsce, z miną osoby, która właśnie dokonała czegoś właściwego. To go zirytowało jeszcze bardziej. Wiedział, że musi coś zrobić. Ta kobieta Elaine nie zasłużyła na to. Jej jedynym błędem było kochanie swojego dziecka i próba wywiązania się ze swoich obowiązków w sytuacji kryzysowej. System zawiódł. Ludzie zawiedli. On, jako właściciel, też zawiódł, pozwalając, by w jego firmie działo się coś takiego. Pan Piotr wstał od biurka. Przeszedł do okna, z którego rozciągał się widok na tętniące życiem miasto. Tyle ludzi na dole, każde z własną historią, z własnymi zmaganiami. Czy jego firma, część tego miasta, miała być dla nich wsparciem, czy kolejnym źródłem bólu i niesprawiedliwości? Podjął decyzję. Nie mógł odwrócić głowy. Nie po tym, co zobaczył. Musiał interweniować. Zadzwonił do swojego osobistego asystenta, pana Marka. Marku, proszę, znajdź mi namiary na pracownicę z 7. piętra, Elenę Nowacką. Została dzisiaj zwolniona przez panią Carmen. Chcę się z nią pilnie skontaktować. Pan Marek, zawsze dyskretny i skuteczny, przyjął polecenie bez zbędnych pytań. Pan Piotr wiedział, że może na niego liczyć. Następnego dnia rano pan Piotr wezwał do swojego gabinetu panią Carmen. Pani Carmen weszła pewnym krokiem, lekko spięta, ale wyraźnie zadowolona z siebie, jakby spodziewała się pochwały za swoje profesjonalne działanie. Wzywał mnie pan, panie prezesie? Zapytała, starając się brzmieć rzeczowo. Pan Piotr siedział za biurkiem, jego twarz była poważna, ale jego spojrzenie miało w sobie intensywność, która sprawiła, że pani Carmen poczuła się nieswojo. Tak, pani Carmen, powiedział pan Piotr spokojnym, ale stanowczym tonem. Chciałbym porozmawiać o pani decyzji w sprawie zwolnienia pani Eliny Nowackiej. Pani Carmen zesztywniała. Ach, tak. To standardowa procedura, panie prezesie. Pracownica naruszyła regulamin, przyprowadzając do biura osobę nieupoważnioną, w tym przypadku dziecko. Regulamin jasno stanowi, że pan Piotr podniósł rękę, przerywając jej. Znam regulamin, pani Carmen. I rozumiem potrzebę przestrzegania zasad. Ale zasady są dla ludzi, a nie ludzie dla zasad. Czy zapytała pani o okoliczności? Pani Carmen wyglądała na zaskoczoną. Pani Nowacka wspomniała o jakiejś awarii i chorobie dziecka, ale panie prezesie, wszyscy mamy swoje problemy. Gdybyśmy mieli być elastyczni dla każdego awaryjnego przypadku, w firmie zapanowałby chaos, powiedziała tonem, który sugerował, że to ona jest tą racjonalną, a Elenę przedstawiła jako osobę próbującą naciągać zasady. Pan Piotr patrzył na nią uważnie.
Widział jej brak empatii, jej sztywność. Pani Carmen, powiedział pan Piotr, jego głos był teraz nieco twardszy. Miałem okazję zobaczyć nagranie z wczorajszego dnia. Widziałem, jak pani Nowacka weszła z dzieckiem. Widziałem, jak dziecko siedziało cichutko przy jej biurku. Widziałem również pani reakcję i sposób, w jaki zakończyła pani tę rozmowę. Czy nie przyszło pani do głowy, że matka, która mimo choroby dziecka i nagłej sytuacji, przychodzi do pracy, aby wywiązać się ze swoich obowiązków i ukończyć ważny raport, zasługuje na coś więcej niż bezceremonialne zwolnienie? Pani Carmen zbladła. Nagranie? Nie wiedziała, że pan prezes przegląda nagrania. Ja postępowałam zgodnie z regulaminem, wyjąkała, jej pewność siebie wyparowała. Regulamin regulaminem, pani Carmen. Ale gdzie jest ludzkie podejście? Gdzie jest zrozumienie? Gdzie jest świadomość, że pracownik to nie tylko numer, ale człowiek z życiem poza firmą, z problemami, z rodziną? Pani Nowacka, zamiast wziąć wolne i zostawić firmę na lodzie z ważnym raportem, przyszła, próbując pogodzić niemożliwe. To świadczy o jej zaangażowaniu i odpowiedzialności, a nie o lekkomyślności. Głos pana Piotra, choć wciąż spokojny, niósł ze sobą ciężar autorytetu i rozczarowania. Pani decyzja była pochopna, bezduszna i szkodliwa dla wizerunku firmy, a co ważniejsze, skrzywdziła oddanego pracownika, kontynuował pan Piotr. Nie możemy akceptować takiego braku empatii w tej firmie. Oczekuję od moich menadżerów, że będą potrafili stosować zasady z rozsądkiem i ludzkim podejściem. Niestety, pani pokazała, że jest pani w stanie jedynie bezmyślnie egzekwować przepisy. W związku z tym, muszę podjąć decyzję w sprawie pani dalszego zatrudnienia. Pani Carmen wpatrywała się w niego z przerażeniem. Wiedziała, że tym razem to ona jest na wylocie. Wieczorem tego samego dnia, gdy Elaine próbowała bezskutecznie dodzwonić się do kilku potencjalnych pracodawców, zadzwonił jej telefon. Nieznany numer. Zastanawiała się, czy odebrać. Może to jakaś oferta? Albo kolejny windykator? W końcu odebrała, jej głos był cichy i niepewny. Halo? Dzień dobry, czy rozmawiam z panią Eleną Nowacką? Usłyszała w słuchawce elegancki, męski głos. Tak, to ja, odpowiedziała Elaine, zastanawiając się, kto to może być. Nazywam się Piotr Kowalski. Jestem prezesem World Trade Solutions. Elaine zamarła. Prezes? Dzwoni do niej? Po CEO? Czuła, jak serce podskoczyło jej do gardła. Pan prezes? Wyjąkała. Tak, pani Eleno. Dzwonię w sprawie pani wczorajszego zwolnienia.
Chciałbym panią bardzo serdecznie przeprosić za to, co się stało. Elaine była w szoku. Prezes firmy przeprasza ją? Nie rozumiała. Przeprosić? Powtórzyła, czując, jak w jej oczach zbierają się łzy. Pan Piotr mówił dalej, jego głos był ciepły i szczery. Wiem, że pani przełożona postąpiła zgodnie z literą prawa, ale całkowicie zignorowała ducha zasad i okoliczności. Widziałem, co się stało. Rozumiem pani sytuację. Żadna matka nie powinna być stawiana przed takim wyborem, ani tym bardziej ukarana za to, że postawiła dobro dziecka na pierwszym miejscu, jednocześnie starając się być odpowiedzialnym pracownikiem, opowiedział jej krótko, jak dowiedział się o sytuacji. Pani Eleno, powiedział pan Piotr, jego głos nabrał stanowczości. Chciałbym, żeby wróciła pani do pracy. Pańskie zwolnienie zostało cofnięte. Co więcej, chciałbym zaproponować pani awans na stanowisko asystenta pana Marka, mojego osobistego asystenta. Oznaczałoby to lepsze wynagrodzenie i, co ważniejsze, większą elastyczność. Pan Marek jest człowiekiem bardzo wyrozumiałym, a praca u mojego boku często wymaga rozwiązań niestandardowych. Będziemy mogli znaleźć dla pani rozwiązania, które pozwolą godzić obowiązki zawodowe z opieką nad Mateuszem, szczególnie w takich awaryjnych sytuacjach. Elaine słuchała w milczeniu, nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy. Awans? Lepsze wynagrodzenie? Elastyczność? Po tym, jak została zwolniona? Czuła, jak łzy spływają jej po policzkach, tym razem były to łzy ulgi i wdzięczności. Panie prezesie. Ja nie wiem, co powiedzieć, zdołała wydusić. Nie musi pani nic mówić, pani Eleno. Po prostu proszę przyjąć tę ofertę. Wierzę, że jest pani cennym pracownikiem i zasługuje pani na szansę. Co do pani Carmen. Jej zachowanie było niedopuszczalne. Została zdyscyplinowana, a jej rola w firmie zostanie poddana rewizji. Słowa pana Piotra były dla Eliny niczym balsam na zbolałą duszę. Poczuła, że sprawiedliwości stało się zadość i że ktoś, kto naprawdę ma władzę, dostrzegł jej wartość. W kolejnych tygodniach życie Eliny i Mateo stopniowo się stabilizowało. Elaine wróciła do pracy, tym razem na nowym stanowisku. Biuro pana Piotra było inne niż głośna, otwarta przestrzeń na siódmym piętrze. Pan Marek okazał się być niezwykle pomocny i życzliwy. Razem z panem Piotrem pomogli Elenie znaleźć rozwiązanie dotyczące opieki nad Mateo w dniach, gdy czuł się gorzej. Firma zaoferowała elastyczne godziny pracy i możliwość pracy zdalnej, gdy było to konieczne. Pan Piotr, widząc potrzeby Eliny i jej syna, zainicjował nawet program wsparcia dla pracowników mających trudności z pogodzeniem życia rodzinnego z pracą, pokazując, że jest to firma, która dba o swoich ludzi. Mateo, widząc, że jego mama jest szczęśliwsza i spokojniejsza, sam stał się mniej lękliwy. Jego ataki astmy zdarzały się rzadziej, a on sam z większą pewnością siebie chodził do przedszkola.
Elaine, z wdzięcznością i nową energią, poświęciła się pracy. Udowodniła, że pan Piotr miał rację, dając jej drugą szansę. Była wydajna, lojalna i oddana swojej nowej roli. Czasem, gdy pan Piotr przechodził korytarzem obok biurka Elini, zatrzymywał się na chwilę, aby porozmawiać. Pytał o Mateo, o to, jak sobie radzą. Elaine zawsze dziękowała mu za daną jej szansę. Pan Piotr odpowiadał, że to on powinien dziękować jej za to, że przypomniała mu, co jest naprawdę ważne w biznesie i w życiu. Że za liczbami i procedurami stoją ludzie, a empatia i zrozumienie są walutą, która przynosi największe zyski w dłuższej perspektywie. Historia Elini szybko rozniosła się po firmie, choć nieoficjalnie. Ludzie patrzyli na pana Piotra z nowym szacunkiem. Widzieli, że ich prezes nie jest tylko niedostępnym milionerem z wieży z kości słoniowej, ale człowiekiem, który widzi, rozumie i potrafi działać. Pani Carmen opuściła firmę niedługo po tych wydarzeniach, a jej miejsce zajął ktoś o bardziej ludzkim podejściu do zarządzania. Elaine nigdy nie zapomniała tamtego dnia, gdy została zwolniona. Ale pamiętała też dzień, w którym pan Piotr wyciągnął do niej pomocną dłoń. Ta historia stała się dla niej przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych chwilach jest nadzieja i że czasem jedna osoba, działając z odwagą i życzliwością, może odmienić cały świat drugiego człowieka. Jej skromne życie, naznaczone trudnościami, zyskało nowy wymiar. Miała pracę, która pozwalała jej godnie żyć i dbać o syna, a co ważniejsze, czuła się widziana, doceniona i szanowana. A Mateo, cichy chłopiec z astmą, stał się mimowolnie małym bohaterem historii o tym, jak ludzkie serce potrafi przełamać sztywne bariery i przynieść światło tam, gdzie panował mrok. I tak kończy się nasza dzisiejsza opowieść. Historia Elini, Mateo i pana Piotra to coś więcej niż tylko ciąg wydarzeń. To przypomnienie, że życie często stawia nas przed wyborami, które testują nasze wartości, a prawdziwe bohaterstwo objawia się nie tylko w wielkich czynach, ale i w małych gestach życzliwości i zrozumienia. Widzieliśmy, jak system, choć czasem potrzebny, może stać się bezduszny, gdy zabraknie w nim empatii. Ale widzieliśmy też, jak jedno spojrzenie, jedno serce, które postanowiło spojrzeć poza powierzchnię, może odmienić losy. Pamiętajmy o tym, gdy sami oceniamy innych, gdy stajemy w obliczu trudnych decyzji, gdy musimy wybrać między wygodą a tym, co słuszne. Historia Elini przypomina nam, że każdy ma swoją niewidzialną walkę i że czasem jedyne, czego potrzebujemy, to żeby ktoś nas zobaczył i zrozumiał. Droga Comunidad Hispanohablante, nasza wielka rodzina połączonych serc, dziękuję, że byliście ze mną i wysłuchaliście tej historii. Mam nadzieję, że poruszyła was tak samo jak mnie. Jeśli tak, proszę, zostawcie łapkę w górę, to dla mnie sygnał, że takie historie mają dla was znaczenie. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, aby przesłanie tej opowieści mogło dotrzeć do jak największej liczby osób. A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwonek powiadomień.
Dzięki temu nie przegapicie kolejnych poruszających historii, które dla Was przygotowuję. Chciałabym też usłyszeć od Was. Z jakiego kraju mnie oglądacie? I co najbardziej poruszyło Was w historii Elini? Czy macie podobne przemyślenia na temat empatii, sprawiedliwości czy drugich szans? Podzielcie się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Wasze słowa budują tę niesamowitą społeczność. Do zobaczenia w kolejnej opowieści. Pamiętajcie, aby zawsze patrzeć sercem. Adios.